Dementi i ustosunkowanie się do słów włodarza gminy Piła, pana Piotra Głowskiego, który nie tak dawno zarzucił nam, można powiedzieć, działania obstrukcyjne przy wydawaniu pozwolenia budowlanego na budowę planowanego centrum przesiadkowego w Pile.
Uważam, że jest to takie typowe szkodnictwo. To nic więcej niż.
W wyniku analizy moich współpracowników, bo to przecież nie starosta pracuje nad tymi dokumentami, tylko moi współpracownicy, odmówiliśmy wydania tego pozwolenia, pokazując argumenty prawne. Następnie to w wyniku odwołania prezydenta miasta Piły wojewoda wielkopolski utrzymał tą naszą decyzję. Jak wiecie, Wojewódzki Sąd Administracyjny uchylił i podkreślam, do ponownego rozpatrzenia. Oczywiście wskazał na jego zdaniem tematy, które no, nie do końca były wyjaśnione rzekomo w naszym postępowaniu, ale od tej decyzji złożył kasację wojewoda wielkopolski. Chciałbym w tym miejscu zwrócić uwagę na jedną rzecz. Moi współpracownicy wydają rocznie około 1400 takich pozwoleń. Uchylanych do ponownego rozpatrzenia jest ich kilka, 4, 5, bodajże rekordowo to było około 8. Jest to poniżej 1% naszych decyzji, które w jakiś sposób muszą być jeszcze raz, powiedzmy, procedowane. Jest to jeden z najlepszych wyników w kraju i opinie, że są szkodnikami, no to niestety raz, że nie przystoi chyba urzędnikowi tej miary, co włodarz gminy, a drugie jest zwyczajnie mówiąc po ludzku krzywdzące i nie ma na to mojej zgody. Stąd między innymi moja konferencja, bo kalumnie wobec mojej osoby, ja, szanowni państwo, już mam grubą skórę, jestem przyzwyczajony, że szczególnie z tego obiektu przy placu Staszica, no często to się niestety odbywa. Ja się natomiast skupiam na pracy. Mieszkańcy ocenią, kto jest tak naprawdę szkodnikiem a kto po prostu jest budowniczym, chociażby na terenie najbardziej liczebnej gminy powiatu pilskiego, mam na myśli miasto Piła. Chciałbym tylko zwrócić uwagę na jedną rzecz. Ja oczywiście nie oceniam wyroku, bo nie mam ku temu kompetencji, natomiast i uprawnień, ale chciałbym zwrócić tylko na fragment tego wyroku, być może chociażby z tego powodu wojewoda nie zgadza się z nim. Sędzia Sądu Administracyjnego oświadczył, że w mieście Piła prezydent zarządza wszystkimi drogami, bo to wynika z przepisu, z wyjątkiem oczywiście dróg ekspresowych. No to jest nieprawda. Prezydent takimi drogami zarządza w Poznaniu, w Koninie, natomiast przypominam, miasto Piła administracyjnie jest gminą i tutaj każdy zarządza tak naprawdę swoimi, czy włodarz gminy, który ma tak naprawdę formalne uprawnienia tylko wójta, Czy starosta, czy wojewoda, czy marszałek województwa, każdy ma tu swoje uprawnienia, ale zostawmy to, bo to już jest temat będzie dalszych rozważań sądowych. Chciałem tylko jeszcze zdementować jedną informację, którą pan Głowski przekazał przedwczoraj. Otóż w jednej z wypowiedzi oświadczył, że on pracował nad tym planem, prawda, który jest dedykowany centrum i tak dalej, i tak dalej.
Akurat ten plan zagospodarowania przygotowywaliśmy już wtedy, kiedy byłem prezydentem.
No nie mógł pracować. Plan był uchwalony w 2004 roku, zmieniony w 2008, a z tego co pamiętam, on swoją funkcję piastuje od roku 2010, więc no warto tak naprawdę na pewne rzeczy zwracać uwagę.
Dzień dobry, Aleksandra Kinowska, jestem dyrektorem Wydziału Architektury i Budownictwa. Potwierdzam słowa pana starosty dotyczące wydanych tutaj pozwoleń przez wydział. Jednocześnie chciałabym zaznaczyć, że cały czas jesteśmy otwarci dla ludzi, dla przedsiębiorców, czy to też indywidualnych ludzi, non-stop, ktokolwiek, czy teraz Państwo pójdą, cały czas na korytarzu tam są ludzie, którym udzielamy informacji, mówimy, w jaki sposób mają składać wnioski. Z każdym problemem do nas mogą się zwrócić i my no, staramy się je rozwiązywać, wiadomo, w ramach naszych tutaj kompetencji. Zaznaczam, że każdą decyzję staramy się konsultować również z prawnikami. To nie jest tak, że sobie wydajemy decyzję, bo tak nam się podoba, tylko one są zgodne z przepisami, które są podstawą do wydania pozwoleń. Więc tutaj sugestie pana prezydenta, że jesteśmy, czy też działamy na szkodę społeczeństwa, że szkodnikami jesteśmy, absolutnie się z tym nie zgadzam, tym bardziej, że no, nasz urząd jest cały czas otwarty dla wszystkich.
Skoro zostałem wywołany do tablicy, jak wiecie, ja nigdy nie zaczynam albo bardzo rzadko, ale jak już jestem zaatakowany, no to zwyczajnie po ludzku muszę się bronić, bo to jest chyba odruch naturalny każdego z nas. Wiadomo, że reprezentuję też grupę około 200 moich współpracowników i nigdy nie pozwolę, żeby ich imię było szargane. Mówimy o centrum przesiadkowym. Szanowni Państwo, to już jest ocena moja jako mieszkańca. To tak naprawdę zdaniem naprawdę złośników to mówią, że to będzie kurnik. Zdaniem bardziej życzliwych osób mówią, że to jest dobrze oświetlony peron. Porównajmy centra przesiadkowe w innych miastach, w mniejszych miastach. Przecież w tym, co się planuje przy Galerii Vivo, nie będzie nawet, nie wiem, węzła sanitarnego, nie będzie można załatwić swoich najpilniejszych potrzeb, nie będzie ogrzewanej poczekalni, tak jak widzicie na przykład w centrum przesiadkowym w Żarach niedawno oddanym, w mniejszej miejscowości. To będzie tak naprawdę kilka takich przystanków, podobno jak wynika z projektów ogrzewanych, natomiast jak te przystanki ogrzewane, bo one już są bodajże dwa na terenie gminy Piła, się sprawują, to ja też odsyłam do opinii mieszkańców. Szanowni Państwo, Co jest z tym związane w mojej ocenie? W tej chwili trwają prace nad zmianą planu zagospodarowania przestrzennego na terenie dworca PKS w Pile. Co jest istotne, możecie Państwo do 25 stycznia składać swoje uwagi, dlatego że Rada Miasta na wniosek prezydenta miasta Piły planuje zmianę przeznaczenia tego terenu z dworca PKS na budownictwo wielorodzinne. Czy to jest zasadne, czy nie? Ja tylko pozwolę sobie zwrócić uwagę, ja też oczywiście swoje stanowisko złożę w formie uwag. Chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz. My jako tutaj stolica powiatu pilskiego, jako gmina Piła, oddziałujemy na cały obszar funkcjonalny. To nie jest tak, że jesteśmy jakąś enklawą, prawda, samotną wyspą czy republiką bananową, że my sobie tutaj możemy stanowić wszystko, co nam się żywnie podoba, w oderwaniu od, powiedzmy, reszty naszego regionu. To nie jest tak. Jest to środek lokomocji dla kilku tysięcy uczniów szkół średnich, które uczęszczają w naszych szkołach powiatowych w Pile. Co więcej, również dla setek, przypuszczam, pracowników, którzy dojeżdżają do Piły, bo przecież nie każdy dysponuje samochodem, a jeśli nawet dysponuje, nie zawsze rachunek ekonomiczny sprawia, że to mu się zwyczajnie po ludzku opłaca. Więc myślę, że tutaj jeszcze jest czas, żeby pewną rewizję swoich tutaj działań zrobić. Apeluję do władz właśnie gminy Piła, żeby w jakiś sposób na to spojrzeli właśnie z punktu widzenia oddziaływania na cały obszar funkcjonalny. A jeżeli już mówimy o centrum przesiadkowym, przypomnę sprawę systemu dynamicznej informacji. Przecież ten system dynamicznej informacji, czyli elektroniczne tablice na naszych przystankach, one już miały być zrealizowane bodajże w 2019 roku. Minęły 2 lata, przeszło 2 lata i niestety niewiele w tym się podziało. Chciałbym tylko jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz, być może to też skłoni Państwa do pewnych analiz. Otóż gmina Piła, największa gmina, która tworzy powiat pilski, no niestety w ostatnich latach spada we wszelkich rankingach atrakcyjności. W niedawno ogłoszonym rankingu Gmina Dobra do Życia przez Polską Agencję Prasową, Serwis Samorządowy dokładnie, Piła jako byłe miasto, jedno z 49 miast wojewódzkich, no została sklasyfikowana dopiero na 525 miejscu jako gmina dobra do życia. To są, że tak powiem, kryteria równe dla wszystkich. Co więcej, z kolei z rankingu sprzed roku zostaliśmy zakwalifikowani do 139 miast średniej wielkości, którym grozi degradacja, które tracą funkcje społeczno-gospodarcze. Jeżeli mówimy o konkretnym zakresie, czyli miast tracących funkcje społeczno-gospodarcze, tracące dystans do innych, no to z terenu Wielkopolski mamy tylko dwa miasta takie. To jest Turek 30-tysięczny, który wiadomo w jakiej części leży i z jakimi ten region boryka się problemami. No i niestety stolica powiatu pilskiego, miasto Piła. Warto na to zwrócić uwagę, bo to jest naprawdę dokument, który jest Opublikowane przez Polską Akademię Nauk. Powiat Pilski zajął, jak wiecie, szanowni Państwo, w ubiegłym roku szóste miejsce w kraju. Zobaczymy, jak to będzie w tym roku. Ciężko pracujemy na to, żeby się piąć, żeby w jakiś sposób tutaj też sprawić, żebyście wy jako mieszkańcy byli z nas dumni. Co więcej, no zwróćmy też uwagę na demografię naszego miasta. Z Piły w ciągu ostatnich 8 lat ubyło prawie 2,5 tysiąca osób, co jest największym ubytkiem procentowym i oczywiście liczbowym z gmin powiatu pilskiego. Co więcej, najbardziej, bo o blisko 7% zwiększyła się liczba osób w wieku poprodukcyjnym na terenie naszego miasta. No, to są jasne wskaźniki makroekonomiczne, które tak naprawdę no, pokazują, w którym miejscu jesteśmy.